Wchodzimy teraz z ogrodu na taras apartamentu Brzozowy Las. Chciałabym dzisiaj Państwu go przedstawić. Mamy go, mamy dwa leżaki na tarasie, duży stół do biesiadowania z grillem. A to wszystko w cieniu pnączy winorośli, w którym można fantastycznie odpocząć. Wchodzimy do salonu przez ten taras. Tutaj mamy duży telewizor czterdziestocalowy Samsung oraz wygodny kącik wypoczynkowy z dwoma kanapami, które się rozkładają na noc do spania dla czterech osób. Dzisiaj spodziewamy się dziesięciomiesięcznego niemowlaka, dlatego przygotowaliśmy mu krzesełko do karmienia. Przechodzimy do kuchni. Duża lodówka z mikrofalówką, dużo szafek z wyposażeniem, ekspres do kawy, stół dla sześciu osób oraz ładny widok na nasz orzech włoski, którym częstujemy też gości naszymi własnymi orzechami, właśnie w tym dziadku do orzechów. Tutaj mamy w części kuchennej zmywarkę, bardzo dużą kuchenkę do gotowania czteropalnikową na gaz oraz piekarnik elektryczny. Całość to czterdzieści metrów kwadratowych, a z, z tarasem to sześćdziesiąt. W dalszej części tego apartamentu schodzimy po schodkach do korytarzyka, z którego przechodzimy do łazienki. W łazience zawsze mamy ręczniki do rąk naszych gości, mydło, wygodną ławkę do przebierania się oraz wanienkę dla maluszka, który za chwilę przyjedzie. Duży, fajny, wygodny prysznic. Z łazienki przechodzimy teraz do sypialni, w której również na maluszka czeka łóżeczko. Wygodne łóżeczko z materacykiem dodatkowym i z pościelą oraz z ręczniczkiem. Tutaj mamy wygodne łóżko małżeńskie oraz dodatkowe łóżko dla kolejnego dziecka, gdy się pojawi. Także całość stanowi siedemdziesiąt metrów kwadratowych, cały dół domu. Zapraszamy.